Napiszę to tak, jakby było proste. Ująć w słowie też ciętą tą ripostę. Teraz rymy wolne, no bo trzeba sobie wrzucić na luz. Wozić się pomału na nielegalu, czy legalu, czy pomału, ziomy spierdalajcie tu do szalup. Mam nadzieję, że nie będzie już przypału na bary, na klatę, to ćwiczysz karate, więc bądź dobrym tu kamratem, wjeżdżaj se na chatę, ale nie mam tu snajperki, nie mam też kałacha. Grata tata, taki beat, jaki ja tak stawiam tu na swoich, stawiam tu na zajawkę, stawiam tu na workout, więc mówię ci poważnie. Nie mam cztery pięć w łapie, ale nie jestem jak frajer, mam tu dobry bajer i tu w szafie gajer. Coś wyciągane nieraz było tu i tam, chociaż nie było tam śladów, więc wyjebane ta. Nie jechał mi tu czołg, nie jechał mi bolid, weź termit, co ty pierdolisz? Nie jeden by tak mi powiedział, czegoś jeszcze się o mnie dowiedział. Dawne historie to już było, to jest nieważne, to to wyłącz, weź to włącz i przesłuchaj. Przypału już se nie rucham, to posłuchaj, na głośnikach napierdalam i mi styka, filatelistika, styka, styka. Tutaj masz równo na tych bitach zawsze napierdala to, więc zachowanie eleganckie. Dawaj Majka, termit nie pałka, żadna pałka, to nie bajka, nie jem chałka, życie nie jest proste ziomuś, bez zaciny nie ma tutaj też progresu, dlatego nawijam i nagrywam codziennie jak bez A B S-ów, to bez stresu ziomie, jebać paranoję, nie jestem też gnojem, ale jestem dobry pojeb, swoje wartości mam i na nawijkę nadal czas. Tutaj sobie nagrywam, więc ciebie witam. Czytam i tam czytasz to, czy to jest logika. Poskładane mam stan głowy jak wersy gdzieś magika. I to tak na klawiszach i odpływasz chill out jednym rytmem pędzi rydwan, łap to tak, dobry przysmak. Tutaj tak trzeba ziomuś to nawinąć, co mi pomoże, może, może kanabinol. Z czegoś on tu słynął, kiedy zapomniał, że jest człowiekiem, że ma dobrą duszę przecież, że to sobie wbił też w dekiel. Więc kończę bit z uśmiechem na mordzie. Możecie mówić do mnie dobry lordzie. Jestem tutaj w hordzie, jestem jak w zapasach, chociaż poszlifowałbym stójkę. Dawaj, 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 dawaj. I się nie poddawaj już ziomeczku nigdy. Jeszcze będę gotowy do każdej kurwa bitwy. I tu tak nawinąłem co potrafię. Jestem raper, nie rapery. Raczej napierdalaj tu z tematem.